The garbage can was fixed in plastic concrete. Plastikowy... A, umieszczony w tym betonie, tak? Plastikowym <laughs> betonie. Tak jakby chciał powiedzieć, zostaje tu na zawsze. Okay, think about it. Think about whether it's the need of instant gratification. People try to escape the reality surrounding them, hence all the liquor, games and drugs. No tak. A, a co ona ma jakiś tok myślowy? Uciekamy przed rzeczywistością, ponieważ ona nas krzywdzi. Nieważne, czy mamy siłę lub cierpliwość na to. Gdzieś tam jest zawsze lepsze niż tu i teraz. O kurde, ale banały strzelają. When you choose to get high, the reality adapts to you, not the other way around. It's really something. No dobra, sprawdzaj ten śmietnik. Okej, wsadzam rękę w śmietnik. A, nie, nie w śmietnik, tylko <laughs> w Sea of Waste. W morze odpadów. Okej, some leftovers from overcooked dumplings stuck to my sleeve. Pierogi! Ciało człowieczka a, is lying in the rain like a pile of garbage. Ale to w końcu przybyłek robił, więc nie dziwię się, że słaba jakość. Twarz gościa, tak jakby z plastiku zrobiona. Eee, została was pressed against the wet pavement. Kurde, ale po co to oni takie te jakieś dziwne stosują te opisy? Twarz jakby zrobiona z plastiku, została wciśnięta do e, mokrej tej podłogi, tak? No, no do mokrego chodnika. Jak dziwny, <laughs> jak dziwny, cichy obiekt. No nic, może to jest kwestia tego, że no to jednak pisali ten, nie, nie non-natives. Nobody's face should lie on the ground like that. What?
Let the bodies hit the floor.
Let the body hit the floor! Słuchaj tego. Nobody's face should lie on the ground like that. The face of a corpse, maybe. Because that's no longer a person. <laughs> O kurwa! Co to kurwa jest? Oh my god! A to, a, to styl pisaniny przybyłka w czystej postaci. Słuchaj tego, Zuza. I grabbed Ezra by the shoulders and started to turn him over gently. He was heavy and strangely <laughs> stubborn.
O, o, o.
Wiesz, jak się podnosi ciało, to jest takie wiotkie, więc więc się opiera.
No tak, i co, i dziwnie uparte?
No, się opiera.
No wiem, no ale... A, dobra. Moje imię to Fabio. Słuchaj tego. Hey moron, my name is Fabio, 'cause I'm fucking fabulous.
<laughs>
Nie do, no jest cringe, cringe humor trochę.
No nie do końca mi odpowiada.
Nie wiem, po, ale co? Ponoć jest zgodny z... Yy, tak, z, zgodny z literackim pierwowzorem.
Świadomość, że na
No ale no to tak jest, no niektórzy naśladują styl literacki Sapkowskiego, a niektórzy...
Energii jak również
Yy, także no... Nie wiem. Fuck, ale to jest ten dramat. Zapytaj o Low City. Jak to jest pracować na dnie miasta? A, może to zabrzmieć dramatycznie, ale jakby to powiedzieć, jak nóż w gardło.
Władze miasta mają świadomość, że na
Nie wiem, like with a knife to the throat.
Jakby ktoś ci przykładał nóż do gardła.
Strzelaniny, strzelaniny strzelają cały czas.
Właśnie jak ktoś ci zrobił.
I ciągle muszę łatać ofiary y, tych wojen gangów. O Boże, oh my god. Słuchaj tego. He lit up lazily and took the smoke in, tasting it. I'm burning to hell. Sadly, my fire is being doused by a certain problem. A hideous toad is roaming around here, interrupting my work. Czyli ten glina, nie? Ja pierdolę, no dobra. Okaż pogardę Outrangerom. No pójdź, co? No, jedyne co pamiętam o tych patrolach w podmieście to to, jak to tam pokazują pogardę swoim mieszkańcom. They pretend to care about us, but only thought of us as a city dwellers. Screw them.
Terenie. Pamiętajcie, że odwiedzanie jest Pozostańcie ponad otoczonymi
Tak, they don't really care about us. All I wanna say that they don't really care about us. No to w pizdu.
Władze miasta mają.
Chociaż bardzo się starałeś, zagadki nie
Chociaż bardzo się starałeś, tak, zagadki nie rozwiązałeś. Myślałem, że powiesz, e, drodzy twórcy, chociaż bardzo się staraliście, mojej atencji nie uzyskaliście.
Coś pasuje.
Ten writing to jest kurde jakieś ten, nie?
Ojej.
Padaka straszne. No nic, szesnastego września mimo wszystko trzymam kciuki, no bo Polska strong, Śląsk strong, Katowice strong. No to co? Dziękuję bardzo za dzisiaj. To był GAMEDEC. Ja jestem Taomcio. Subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. Pa, pa!